Szalom, szalom. Jestem w synagodze działoszowickiej, w której byłem już kilka razy i za każdym razem odczuwałem wielkie wzruszenie. To są tylko mury, ale wśród tych murów jest zakodowana pamięć tych wszystkich, którzy się tutaj modlili i którzy bardzo, bardzo szybko zostali zamordowani przez hitlerowców, przez Niemców, przez jak to tam nazwać, jak kto woli. Więc kiedy pierwszy raz byłem w Działoszycach, stanąłem przy rynku, przy synagodze i poczułem się jak Bruno Schulz w Drohobyczu. Poczułem się jak ten wielki mistyfikator i odtworzyłem działoszyckie mity, które w mojej pamięci się otworzyły, no i powstało opowiadanie Działoszyce drukowane w Przekroju nie tak dawno. Tym razem przeczytam opowiadanie również pod tytułem Działoszyce, ale zupełnie, zupełnie inne. Więc Działoszyce. Wynurzył się z ciemności. Siedem bram miasta stanęło otworem. Odźwierny w uroczystej liberii skłonił się z szacunkiem. Oczekiwaliśmy pana wcześniej. Co znaczy wcześniej? Zapytał ten, który wrócił z niesmakiem w głosie. Przepraszam za nietakt. Czy zna pan drogę? Urodziłem się i umarłem w tym mieście. Nie potrzebuję przewodnika. Pójdę wzdłuż rzeki. Płynie w odwrotnym kierunku, uprzedził odźwierny. Mój czas także. A kres? Nie ma kresu. Święty z przestrzeloną głową stał nagi na postumencie. Odłamki kamiennych szat leżały pod płytą z ledwie widoczną inskrypcją: cały on jeden i wszędzie, cały w całym zanurzony. Ocalałe oko świętego patrzyło na szyld wypożyczalni garnków, talerzy i innych rzeczy Chaim Binek i synowie. Pod ruiną synagogi od strony rynku na krześle Eliasza tkwiła odcięta głowa Mohela. To nie moja sprawa, powiedział ten, który wrócił do umarłego miasta. Nie będę mieszał się do polityki. Miasto milczało.
Ciało margrabiego w złoconej trumnie stało na lewecie okrytej kirem. Cztery konie zwiesiły łby do obroku. Rabin z burmistrzem trzymali się za ręce na podwyższeniu. 1001 płaczących mężczyzn w hałatach i bez, w kapeluszach i bez trwało w bezruchu. Ich skamieniałe łzy połyskiwały w błocie. 24 śpiewaków z wyciągniętymi szyjami wzlatywało do nieba. Czy istnieje nadzieja? Zapytał ociemniałej i zasuszonej jak śliwka Rywki Cwik, która w rogu rynku sprzedawała grzybki do cerowania pończoch, a za drobną dopłatą nawlekała nitki na igły. Jakże jednak mogła odpowiedzieć Rywka Cwik, skoro nie mogła, podobna do tego błota wokoło. 7 mezuz leżało pod drzwiami 7 kamienic. Pod jedną z nich dwoje dzieci zastygło w tańcu. Na frontonie barwny napis zachęcał do kupowania kawioru astrachańskiego i innych cymesów. Właściciel, Młosze Abram, leżał na progu z rozłupaną głową. Szalony Chemia Cwik o jednej nodze sprzedawał opaski z gwiazdą Dawida. Druga noga sterczała obok. Ten, który wrócił, zdjął z ręki Chemii opaskę i założył na prawe ramię. Chmury, których nie było, rozwiały się i ukazało się oko pańskie nad miastem. O Najwyższy! Wykrzyknął ten, który wrócił. Panie mój, po co wezwałeś mnie do tej trupiarni? Głos z góry powiedział. Nazywasz się Icchak Mam. Jesteś najlepszy z najlepszych kantorów. Wyśpiewaj żałobę tego miasta, bo nikt jeszcze tego nie zrobił. Icchak Mam wspiął się na palce i dotykając głową nieba, kryształowym głosem z całą mocą żydowskiego słowa odśpiewał 7 psalmów żałobnych. Oko pańskie zamknęło się. Rabin z burmistrzem skończyli przemowy. Kondukt z ciałem margrabiego ruszył do Młodza. Tłum Żydów w hałatach i bez, w kapeluszach i bez szedł za trumną. Ślepa Rywka w rogu rynku czułymi palcami nawlekała nitkę na igły. Jej brat, Chemia Cwik, wykrzykiwał niekoszerne słowa. Chłopi z okolicznych wsi zjeżdżali furmankami z pierzem w workach pod skup Arona Cecka. Sklepy stały otworem. Inni zachwalali towary, stojąc przy kramach. Ten, który wrócił, wmieszał się w tłum i stał się jednym z tych, którzy mieli zostać zabici.
Jeszcze kilka słów komentarza do tego tekstu, który przeczytałem. Otóż tam występują dwie postacie, które są autentyczne, które żyły w tym czasie. Jest to margrabia Małopolski, którego kondukt żałobny wędrował z Drezna do Młodzaw, do rodowej siedziby Małopolskich i zatrzymał się, ponieważ zasługa margrabiego względem Żydów polegała na tym, iż zrównał on prawa żydowskie z prawami Polaków. Więc z wdzięczności Żydzi odprowadzali go na wieczny spoczynek. Stąd ich obecność w Działoszycach, gdzie zgromadziło się kilkanaście tysięcy Żydów, którzy później odprowadzili go do Młodzaw. Druga postać to Icchak Mam, który był kantorem, no wówczas chłopcem, prawda, w tych czasach przedwojennych, bo to są czasy pomieszane. To każdy, kto troszeczkę czuje literaturę, to to dostrzeże. I Icchak Mam ocalał z pogromów tuż przedwojennych. Udało mu się wyjechać do Nowego Jorku, no i tam olbrzymią karierę kantora, prawda? Był jednym z najwybitniejszych kantorów żydowskich.